Cześć, witam Cię na moim kanale, gdzie wprowadzam Cię w fascynujący świat pszczół. Dzisiaj zajmiemy się pytaniem, które wielu z nas sobie zadawało. Co by się stało, gdyby pszczoły wymarły? Przygotujcie się na film pełen odkryć i ciekawych rzeczy. Pszczoły to nie tylko twórcy słodkiego miodu, ale także kluczowe zapylacze, które zapylają 70 z około 100 gatunków roślin uprawnych, które stanowią 90% światowej żywności. Bez pszczół moglibyśmy stracić wszystkie rośliny zapylane przez pszczoły i wszystkie zwierzęta, które je jedzą. Pszczoły odpowiadają za plony warte około 30 miliardów dolarów rocznie. Bez pszczół nasza dieta bardzo by ucierpiała. Wiele z naszych ulubionych potraw, takich jak jabłka, awokado, cebula i kilka rodzajów jagód, jest w dużym stopniu zależnych od zapylania przez pszczoły. W supermarketach powinno być o połowę mniej owoców i warzyw. Ale wiesz, co jest najgorsze? Tracimy pszczoły w zastraszającym tempie. Oto niektóre z przyczyn. Straty łąk kwietnych i innych różnorodnych ekosystemów stanowiących pożywienie dla pszczół. Na ich miejscu nowe budynki, parkingi, drogi. Albo zostaną zastąpione niestabilnymi polami monokulturowymi, które często mają powierzchnię kilkuset hektarów, na których trzeba stosować duże ilości pestycydów i innych środków chemicznych. Są one szkodliwe nie tylko dla pszczół. Zabija także pożyteczne owady, takie jak zapylacze, a nie tylko szkodniki. Różne pasożyty, najczęściej roztocze. Roztocz pszczeli lub Varroa destructor. To powoduje chorobę, warrozę. Jest nosicielem chorób wirusowych. Spowodują one również upadek całej kolonii. A może zmiany klimatyczne? Czy możesz wymyślić inny powód znikania pszczół? Napisz jej w komentarzach. Czy zatem możemy żyć bez pszczół? Moim zdaniem, gdyby pszczoły całkowicie zniknęły, ludzie prawdopodobnie nie wyginęliby, przynajmniej nie wyłącznie z tego powodu. Spowodowałoby to jednak szereg poważnych problemów. Nastąpiłby światowy kryzys żywnościowy, zmniejszy się różnorodność dostępnej żywności. Ceny niektórych produktów gwałtownie wzrosną. Globalna różnorodność biologiczna, czyli różnorodność gatunkowa, uległaby ogromnemu zmniejszeniu. Z szeregu roślin i zwierząt, które bardzo często są bezpośrednio lub częściowo zależne od określonych rodzajów roślin. Krótko mówiąc, krucha równowaga panująca w przyrodzie, jaką znamy dzisiaj, zostałaby poważnie zakłócona, co ostatecznie może oznaczać także koniec ludzkości. Nie do końca wyobrażam sobie świat bez pszczół. Jednego jestem pewien, że wyglądałby zupełnie inaczej niż dzisiaj. Populacja ludzka doświadczyłaby gwałtownego spadku. Całkowite wyginięcie wydaje mi się mało prawdopodobne. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film i dowiedziałeś się nowych rzeczy o fascynującym świecie pszczół. Udostępniając, pomożesz szerzyć świadomość na temat znaczenia pszczół. Nie zapomnij zostawić łapki w górę, subskrybować i kliknąć dzwoneczek. Jeśli masz jakieś pytania lub uwagi, śmiało je pisz. Do zobaczenia następnym razem.